Więc mili, mili, wspaniali dyrekcja CAM Nowolipie. Właśnie wykonałam tutaj dla nas taką dużą ilość ptaków, które przyfruną nie z wiosną, ale z latem do CAM-u Nowolipie. Wykonam również te ptaszki dla ozdoby na różne imprezy, nawet na Dzień Sportu i na Muranówkę, która, mam nadzieję, dojdzie do skutku w miesiącu październiku tego roku. Także jestem zajęta jako artystka, wykonuję tutaj różne ozdoby. W ubiegłym roku wykonałam prawie 100 sztuk różyczek, a w tym roku no, bawię się w ptaszki autorstwa mojej córki artystki, Martusi. Ptaszki lecą do CAM-u.